Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle. No i myślę, że najwyższy czas wyruszyć w las, zobaczyć, czy udało nam się zniszczyć portal, ten szatańskie, kurczę, dzieło, które nas tu niestety każdej nocy, prawie każdej nocy męczy, bo czasem odpuszcza. Okej, ale na pewno przydałoby się też naprawić trochę tutaj <laughs> tego świata, który został zniszczony w międzyczasie. No i pomyśleć też o kolejnym ataku na portal, ponieważ myślę, że można by było powoli, powoli już coś w tym kierunku kombinować. Swoją drogą, z tego co pamiętam, zapisaliśmy w trakcie dnia, więc nie wiem, dlaczego księżyc na naszym niebie jest. Mam nadzieję, że gra nas nie cofnęła ani nie, nie przyspieszyła w tym wszystkim, ponieważ no, zarówno jedna, jak i druga opcja byłaby nie najlepsza, chociaż z drugiej strony raczej nas nie cofnęła z tej racji, że tu są zniszczone mury, więc jesteśmy po tym silnym ataku. Więc no po prostu stało się coś dziwnego. Ciężko jeszcze w tej chwili powiedzieć co i może jeszcze tak na szybko, o chodź tu gościu do nas, zabiorę się za wycinkę tych drzew, póki jest w miarę bezpiecznie. O, kolejna noc nam się szykuje. Chyba trafiliśmy na noc polarną po prostu i stąd takie dziwne problemy. Dobra, jedna moneta więcej by się przydała. Gdzieś tam jej nie podniosłem wcześniej. No i teraz jest tego efekt taki, jaki jest, więc wrócę po tę monetę i zaraz skoczymy zobaczyć to, co obiecałem sprawdzić, czyli jak nam poszły te całe ataki. Okej, ma ktoś jakąś monetę? Budowlańcu pożycz. Może ty pożycz? O, ten ma. No to dobra, możemy pędzić dalej i przyjrzeć się, tak, czy ten portal jeszcze stoi, czy już nie. Nie ukrywam, że liczę na to, że padł pod naszym naciskiem, czy też naporem naszych rycerzy dzielnych, ale zobaczymy, to wszystko wyjdzie za moment w praniu. Czy ty możesz się mchu najeść, koniku? Nie bardzo. Tyś taki wybredny jest. No dobra, to daj pieniądz temu panu. No i gdzieś już zaraz powinniśmy słyszeć głosy, tak to chyba można nazwać, z tej racji, że ten portal gdzieś tu się mieścił chyba. Nie widzę żadnego gruzowiska, ale wydaje mi się, że tak daleko już nie mogliśmy zajechać. Zobaczmy, co kryje się dalej. Kolejny posąg i tu chyba byśmy mogli dopalić naszych łuczników. I kawałek dalej, dobra, kolejny portal, więc myślę, że całkiem fajną stronę odsłoniliśmy. Tym bardziej, że na następny atak już będziemy mogli wzmocnić nasze strzały. No dobra. Okej, czyli już mi się podoba. Może rzucę tutaj pieniądz dla kogoś, kto by się pojawił. Nie wiem, czy oni są w stanie tak zbierać sami z siebie później, ale mam nadzieję, że tak. Tutaj też Elastyk słusznie zauważył, tak przynajmniej się wydaje mi po tym, co powiedział, tak, bo wcześniej tego sam nie zauważyłem, że mamy jakieś insygnia masońskie, cyrkiel i węgielnicę, czy jakoś tak to się nazywało. Co prawda nie do końca mi to wszystko tutaj pasuje, ponieważ sama masoneria, czy też ładniej, żeby to nazwać, wolnomularstwo, tak to chyba było, a raczej kojarzy się gdzieś no, z końcem siedemnastego, początkiem osiemnastego wieku, ale przyznam szczerze, że z historii nigdy Nigdy szału nie robiłem, tak? Nigdy jednak to <laughs> nie był mój konik, bardziej matematyka, a więc no, zdam się na komentarze mądrzejszych w tym temacie. Mam nadzieję, że może pancerny husar coś tutaj nam napisze w komentarzach. No i właśnie, będąc przy komentarzach, taka trochę może mniej e, miła wiadomość. Hmm, zastanawiam się, czy dobrze by było jeszcze tam wzmocnić te mury przed tą nocą, ale mam nadzieję, że nie będę jakoś mocno napierać na nie. Mniej miła wiadomość, ponieważ no, z racji całego tego święta zmarłych, niestety będę nagrywał odcinki do przodu, tak z wyprzedzeniem trzy, więc nie za bardzo będę mógł się też odnieść do waszych porad czy waszych komentarzy, jakie pojawią się w międzyczasie w ten weekend, za co z góry przepraszam, tak lubię, lubię tworzyć te filmy w taki sposób, że właśnie możemy sobie gdzieś podyskutować, czy też ze swoimi pomysłami wychodzicie, czy też mówicie, co ewentualnie można było zrobić lepiej, no i ogólnie tak mówię, wtedy jest fajny taki kontakt. No niestety na te trzy dni do niedzieli no nie uda się tego w ten sposób zrealizować, ale mam nadzieję, że od poniedziałku już wracamy do normy. Może też być z tego powodu mały problem. Oddawaj. Już złodziej, no dopiero co tu poszedł, to na pewno też pijak, bo każdy pijak to złodziej, tak jak to mówią. Okej. I wróćmy do naszego tutaj stanu rzeczy. No i mam nadzieję, że od poniedziałku już wszystko wróci do normy, będziemy mogli normalnie rozmawiać, będę mógł też, chociaż na komentarze mam nadzieję, że i przez cały weekend będę mógł odpisywać, bo no dostęp do komputera mimo wszystko będę miał. Po prostu odpada jakieś nagrywanie czy sama obróbka. No dobra, czas zainwestować w kolejnych łuczników, przydadzą nam się zdecydowanie. Więc póki tutaj panowie tak hojnie obsypują nas złotem. O, tylko nie ma komu podnieść tych łuków. Dobrze, że się rycerz jakiś jeden dzielny znalazł. No bo właśnie, tutaj jeszcze za sprawą komentarza Artura mam taką koncepcję. Okej, idźcie panowie. Mam taką niecną koncepcję, żeby zaatakować, przynajmniej teraz jest, jest to chyba jeszcze możliwe, zaraz po nocy Czerwonego Księżyca. To powinno nam dać taką przewagę, że kolejnej nocy nikt nie powinien... Okej, jeszcze tego jednego może wezmę, te łuki później nie wiadomo kiedy doładować. Kolejnej nocy nikt nie powinien przeszkodzić naszym wojakom w drodze do portalu. No i wszystko się tylko opiera o to, że jak tak naprawdę uda nam się... Aha, on podniósł tarczę. Jak nam w tym wszystkim uda się no, zachować ludzi, czy jakoś przetrwać po tej czerwonej nocy, czy też po Nocy Czerwonego Księżyca. Okej, musiałem zebrać to wszystko. Próbuję też tak na szybko zebrać myśli, żeby mieć pewną koncepcję na ataki. Teraz tak też mi się przypomniał komentarz S C Zaraza, nieco wcześniejszy, że no niestety stwory po zniszczeniu portalu już się ustawiają, o, już jest pełno, ustawiają się za dnia na skraju lasu, tam gdzie jest tak stosunkowo ciemno, więc możemy mieć mały problem, żeby doskoczyć do tego portalu, który by nam wzmocnił łuki, a nie ukrywam, że te wzmocnienie łuków by się mocno nam przydało. Okej, w miarę spokojnie, może naprawimy to. O, komuś się oberwało niestety i to całkiem mocno się oberwało. Nie wiem, kto tak naprawdę tutaj dostał bęcki takie ostre. Tutaj niestety nie możemy nic jeszcze tej wieży postawić, ale zobaczymy za moment. Okej, czy mogę wskoczyć tutaj? Dopalić naszych łuczników, czy raczej średnio? Póki co stworów nie ma, ale może nie będę galopował, jakby zachciało im się jednak nas zaatakować lada moment. To myślę, że odpalę już tutaj teraz łuczników. Mam nadzieję, że do nocy Czerwonego Księżyca to wszystko tutaj przetrwa. Ciężko powiedzieć też, czy do tej pory jeszcze nie doszedłem do tego, czy mamy trzy levele, czy po prostu to jest jedno ulepszenie, ale takie po prostu odpalone na dłuższy czas. No i chyba musimy wracać do naszego królestwa, zainwestować w łuczników, ponieważ to nie do końca wyszło wszystko tak, jak miało wyjść. Tak przynajmniej to wygląda. Okej, ale póki tutaj też mogę, to wzmocnię nas na kolejne noce. Mam wrażenie, że mogło się oberwać trochę naszym budowlańcom, co by było trochę smutną wiadomością, szczególnie, że no musimy lada moment wyruszać tam na atak. A jak tak ich będziemy mieli tylu, ilu mamy, no to ten atak wcale może nie być taki solidny. Co tu się stało, panowie? A w sumie co tam się stało takiego niedobrego? To już zostanie tajemnicą. Ale mam nadzieję, że nie pokrzyżuje to naszych planów podbicia kolejnych bram piekieł. Okej, łuczników, tak, zdecydowanie potrzebuję łuczników, więc raz jeszcze tutaj biegnę doładować łuki. O, fajnie jakby ktoś podniósł jakiś łuk w międzyczasie, no to kupujemy kolejnego budowlańca w takim wypadku. No i czekamy, czekamy, no robi się nieprzyjemnie, ale cóż zrobić. Jak rzucasz pieniędzmi, to chętnie je zabiorę. Zastanawia mnie też właśnie kwestia, czy możemy... Tak, tutaj mamy tę osadę, czy możemy im na przykład pieniądze rzucić gdzieś dużo szybciej i oni sobie jakoś przypadkiem je podniosą. Na przykład, o, i teraz bym rzucił jeszcze dwa pieniądze na przyszłość. No i na przykład dzięki temu nie będę musiał tutaj stać i ci ludzie dołączą do naszej wioski, o ile oczywiście ytki gdzieś nam po drodze nie zabiorą naszego, czy chwilowo ich skarbu. Ich, czyli w sumie tych ludzi, którzy pojawią się pod namiotami, bo to nigdy nie będzie skarb ytków. Na to nie pozwolimy. Okej. Lecimy.
Łuków dalej nadmiar i co najgorsze, nie ma za bardzo ludzi, którzy by się kwapili do tego, żeby je podnieść. Co prawda trochę ich tutaj przybędzie lada moment. No tylko pytanie, czy zdążą nawrócić jeszcze przed tą czerwoną nocą oni wszyscy. Czy ja aż tyle monet pomieszczę? Chyba nie. Aj, aj, jedna, ale na szczęście na ziemię. Tak, to jest tyle losowości w tej grze, że aż nie sposób zliczyć wszystkie tu pomysły twórców na te losowania, jakie tu się odbywają. W sumie ciekawe, czy jak mamy taki na przykład tą sakiewkę do połowy pełną, czy też te pieniądze są w stanie wypaść, bo na przykład źle tam upadły. Mogła być też i taka możliwość. No, dzisiejsza noc tu wydaje się dość spokojna. Może i dobrze, chociaż do końca może spokojna nie była, skoro tutaj ktoś bezrobotny biega. Ciekawe, czy udało się ściąć to jedno drzewo, co chciałem. Niestety nie. Okej, ale mamy kolejny dzień. W sumie już dwudziesty dziewiąty. To może teraz uda się tutaj w lesie dopalić ten posąg, tak już na przyszłość, żeby o nim nie myśleć już kompletnie do Czerwonego Księżyca. I okej, jeden problem z głowy powiedzmy. Teraz największy problem, czy tamci łucznicy zdołają dotrzeć na czas z powrotem, żeby obsadzić wieżę, czy wzmocnić tych wojaków, którzy tu stoją pod murami. Okej, gdzie są ci wojacy? Dobra, tutaj jeszcze nic nie można doładować. No i budowlańców straciliśmy wielu. Okej, tych wojaków właśnie chciałbym, żeby jednak ich wsparli też, żebyśmy mogli wyruszyć później do ataku, no i zniszczyć ostatni portal. Ale zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu. Może lepiej by było ich już do boju popchnąć, no, dnia dwudziestego dziewiątego. To by w sumie też by miało swój urok. Bo dzięki temu, jakby teraz wyruszyli do ataku, to by była szansa, że zniszczyliby ostatni portal zaraz przed fazą Czerwonego Księżyca, a wtedy by nas zaatakowali z prawej strony, co by było stosunkowo też okej. No dobra, ale w każdym razie teraz musimy odpocząć trochę naszym koniem. Okej, i wyruszyć, wyruszyć dokupić jakieś, o właśnie, arsenał, bo liczyłem na to, że właśnie dojdzie teraz wiele świeżej krwi w tej okolicy. Do mnie, panowie, do mnie. I zobaczymy, co tu się będzie działo. Wyruszę jeszcze zakupić tutaj trochę ludzi. W sumie nie wiem, czy... Hmm, chociaż jeszcze przed tą nocą trochę... Trochę bym się pospieszył, jakbym już w tej chwili zaczął wyrzucać złoto z tej strony. Więc może poczekamy z tym jeszcze trochę. Zastanawiam się, bo to tak też by miało swoje zalety. Wypuścić ich dwudziestego dziewiątego dnia do boju. Hmm.
Może była to też całkiem niezła koncepcja. Zobaczymy. Na pewno w przyszłości, tak, to jest jeszcze raczej ostatni portal, który możemy zaatakować w noc Czerwonego Księżyca, ponieważ mam nadzieję, że jednak ta noc, no całość będzie tutaj się odbywała po prawej stronie, dzięki czemu tam zachowamy wojsko, które będzie mogło wyruszyć na atak. No ale na przyszłość będzie trzeba jednak wyprzedzać te noce z naszymi atakami i to chyba tak gdzieś w połowie czasu. Sobie szybkie koncepcje jakieś tworzę, żeby... Okej, dobra, po to za moment wrócę. Żeby właśnie zdążyć przed wyjściem tej fali, zarówno zdążyć zniszczyć portal, jak i zdążyć odbudować nieco jednostek do ataku. Okej, łuczników trochę tutaj doszło w międzyczasie, to akurat cieszy. Więc teraz już tylko pozostaje czekać, aż... Czy już to pomieszczę wszystko? Dobra. I do wody niestety. Utopiliśmy nasze skarby, coraz więcej się ich tu niestety w ten sposób lokuje niekorzystnie. No dobra, i czekamy teraz. Przeczekamy tę noc tutaj pod murami i jak tylko ona się zakończy, czyżby... O, jest atak. No dobra, ale nie będę może rzucał pieniędzmi, bo chyba takiej potrzeby nie ma. Trochę szkoda też, że te katapulty tak bardzo spieszą się z atakiem już na samym początku, no i później nim się doczekamy kolejnych budowlańców do załadowania jej, no to może być niefajnie, może już na przykład pojawić się ten wielki stwór i tyle, co z tego będziemy mieli, bo tak naprawdę to w tej chwili nie ma kto załadować tej katapulty nawet na najbliższy czas. Okej, usunąć tego gościa. Macie łuki dopieszczone, doładowane, to nie powinno długo trwać. O właśnie, tak to było widać. I biegnę. Biegnę pozyskać jeszcze tych tutaj ludzi. O, ktoś tu nie zdołał dotrzeć nawet na miejsce. Mam nadzieję, że tu przy namiocie są też nowi jacyś. Okej. A jednak nie ma, ale może jak im rzucę, albo jak będę wracał, to im rzucę. A w tej chwili rozdam tutaj trochę łakoci, bo widać, że z racji z Halloween też nasze stworki... Okej, to bierz monetę. Nie, <laughs> on taki pazerny, że aż w las chciał pójść za tymi pieniędzmi. Nasze stworki przybrały nieco nowego wyglądu, nowej maski, tak, tak. To jest właśnie też fajne w Ameryce, że oni tak lubią te święta, szczególnie Halloween, ale różne tam te okazje tak bardzo celebrować. O, to chyba będzie dobre słowo. Na przykład wiem, że w zeszłym roku zamawiałem ze Stanów jakąś tam drobnostkę. No to dostałem dodatkowo oczywiście, nie to, że w zamian, w zamian za to, co zamówiłem, dostałem jeszcze gdzieś tam zapakowane jakieś takie sztuczne oko właśnie z racji Halloween. No i to się wydaje taki mały drobiazg, ale w sumie to tak fajnie, fajnie to wygląda.
Chociaż w Polsce też się to zmienia, co prawda chętniej, chętniej ostatnio rozdają krówki u nas, z tego co zauważyłem, co człowiek zamówi w, w internecie, to za moment krówkę dostaje, co jest też bardzo fajne. No i fajnie, że to się zmienia, chociaż może nie będę wchodził w te tematy. Tak, lubię wszelkie takie kwestie marketingowe, dlatego czasem mogę niestety przynudzać takimi sprawami. Okej, ale teraz, żeby już nie przynudzać, lecimy. Nie wiem, czy mamy jakiegoś gościa z młotkiem w ogóle, żeby ładować te katapulty, bo mam wrażenie, że przez to, że chcieliśmy ściąć tam to ostatnie drzewo, no to wszyscy nasi budowlańcy wyginęli, chociaż to tak gdzieś tam brzmiało całkiem dobrze. Coś tam próbowali jeszcze odbudować. O, jest jeden budowlaniec, więc nie jest aż tak tragicznie. Ale oczywiście może być też i lepiej. Hmm, tej wieży nikt nie obsadził. Tutaj co prawda ściął te drzewo, ale być może już <laughs> nie dane mu było zobaczyć, co dalej się będzie tutaj działo, bo ktoś nie podniósł tego, tej monety. Okej, dobra, teraz, że się już zaczyna tutaj niedobrze, muszę za tymi ludźmi niestety sypnąć monetą. Dobrze też by było zachować trochę monet, albo to sobie pozbieram za moment. Zachować mo- monet trochę, żeby w następnym odcinku z samego rana wyruszyć tutaj do ataku, naszych wojaków tam wyprowadzić. Nie wiem, czemu oni jeszcze się nie wycofali, ale mam nadzieję, że za moment się to zmieni. No i przede wszystkim mam największą nadzieję, że ta faza czerwonego księżyca jednak, no, głównie będzie miała miejsce z prawej strony, chociaż znając swe szczęście, to raczej czeka nas atak tutaj. No dobra, wyruszamy zobaczyć, co się dzieje pod murami. Dobrze, jakby jeszcze ten jeden łucznik zdążył tutaj wejść na tę wieżę, ponieważ ta wieża jest dość istotna. I ustawmy się tutaj. Czy coś idzie do ataku? I co jest stosunkowo spokojnie, ale to nie znaczy, że ataku nie ma. A może być też taka sytuacja, że po prostu te pazerne ytki rzuciły się na nasze pieniądze z tamtej strony. Znaczy tutaj w lesie i one po prostu jeszcze z tego lasu nie wyszły. Chociaż, chociaż... Hmm. Jak nie chcecie tych pieniędzy, to ja je chętnie podniosę. Czyli tak, czyli wygląda na to, że atak odbył się z prawej strony, co mnie mocno cieszy, ponieważ z tej będziemy mogli... O, aż za dużo wyrzuciłem. Z tej będziemy mogli teraz wyruszyć spokojnie do ataku. Jedyny problem, jaki się pojawił w tym momencie, to teraz pytanie, czy nasza prawa strona jakoś w miarę się trzyma, ale to sprawdzimy w naszym w następnym odcinku, ponieważ tutaj jeszcze chciałbym za dnia, jak tylko będzie taka możliwość, wyruszyć do ataku, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!
Jeszcze zapisać nie mogę, więc chwilę tutaj postoimy. No panowie, dawać już dzień. Chyba że, no właśnie, po naszej prawej stronie tam teraz trwają jakieś strasznie niefajne walki i musimy czekać na sygnał, że już potwory poległy. One mniej więcej polegną, jak tutaj księżyc, słońce wyjdzie nieco wyżej, to wtedy te duże stwory padają. To też S C zaraz chyba podpowiadał, za co bardzo dziękuję. To jest dość istotna sprawa. Z tej racji też właśnie będziemy wysyłać tego dnia naszą ekipę do ataku. Dobra. Wygląda na to, że tam jakoś przeżyli. Możemy ruszać z atakiem, możemy zapisywać, więc jeszcze raz dzięki za to, że jesteście i widzimy się już jutro z atakiem na kolejny portal.